Chodź. Chodź. Lena, tam jesteś, to widzisz, że ona tam nie widzi, bo widzisz, ała. Widzisz, jak ona się głupia. Widzisz? O, widzisz. Widzisz. O, będzie widać trochę. Mogłem ją wypuścić, Lena, ale nie mogę, bo ona mogła nam uciec. I do domku. Ona chyba nie chce iść, no bo widzicie, że ona od... Chyba widzisz, co ona odwala. Widzisz. Panka! Tutaj, chodź. Nie słucha mnie, bo ona nawet mnie nie widzi. Nieraz mnie widzi, nieraz usiadła na swojej kupie. Co ona robi? Oho, trochę widzi, trochę widzi. On chyba idzie też swoje buty. Chodź, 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 tam, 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 tam. Dobra. Słuchaj, Lena. Nara. Chyba widziałaś. Się widziałem, nara. Nara.